Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Maciek. Czwartek, siedemnastego lutego. Przymierzam się właśnie do przesadzenia tej oto palemki kokosowej. To jest moja pierwsza palma kokosowa, którą kupiłem w zielonym markecie, potocznie mówiąc. Wiele osób, które miały kokosy, miały z nimi do czynienia, wiedzą, że to są palmy bardzo delikatne i podatne na błędy. No głównie przez niewłaściwe zajmowanie się, niewłaściwą uprawę. Ja konsultowałem się tutaj przed chwilą z ekspertem w tej dziedzinie od palm. Wszyscy dobrze znamy Andrzeja Sobkowiaka. Po konsultacji z Andrzejem, po przeczytaniu jego bloga Palmy w Taczanowie, postaram się dodać do tego filmu link do bloga Andrzeja. No, stwierdziłem, że zakupię taką donicę. To jest oczywiście osłonka, w której jest donica. No może ona będzie miała pojemności z dwadzieścia litrów, może piętnaście, dwadzieścia nie będzie miała. E, dziurek brak, także dziurki zaraz będę musiał porobić. E, na dno dam może troszkę żwirku, żeby woda nie wypłukiwała ziemi, bo tak Andrzej też mi poradził. No i zwykłej ziemi uniwersalnej użyję takiej jak do tej pory. Używam do, zresztą do wszystkich roślin, do bananów, do alokazji, kolokazji. E, tutaj w moim stacjonarnym sklepie u mnie w Prochowicach jest taka fajna ziemia. Mm. No i cóż, i palma kokosowa będzie uprawiana tylko i wyłącznie tutaj w garażerii. Nie będę jej wynosił na nawet latem na zewnątrz, yy, ponieważ mało jest tych ciepłych dni, jak Andrzej wspomniał. Noce są dosyć chłodne, a palma kokosowa, żeby zdrowo rosła, potrzebuje około dwudziestu jeden stopni, jeśli dobrze zrozumiałem. Andrzeju, yy, popraw mnie. Yy, a więc Zanim zobaczymy, e, sprawdzę stan korzeni tutaj, e, przystąpię do nawiercania otworów do, w donicy, bo to troszkę czasu zajmie. Widzimy się za chwilę. Tak więc y, dziurki już ponawiercane w tych miejscach, patrząc od wewnątrz, w tych miejscach wypukłych, chyba tak powinno być fabrycznie, ale jeszcze w najniższym punkcie donicy, czyli w samym tym dnie, powywiercałem po kilka otworów. Użyłem do tego e, takiego pióra dwanaście milimetrów. No akurat takie znalazłem, miałem jeszcze dziesiątkę, ale dwunastka też będzie dobra, tak myślę. No i co? I teraz, aha, jeszcze tu są takie śmieszne dziurki na, na sznurek do, do, jako uchwyt. Dobra, zaraz sobie jeszcze ten sznureczek przyczepimy, na dno nasypiemy ee, żwirku i będziemy palmę przymierzać do sadzenia. Zdrapuję cenę, kurczę. A zresztą stówę dałem za tą doniczkę. Nawet fajna. Podoba mi się. A i ta przestrzeń, co tutaj powstaje pomiędzy yy, doniczką a tą osłonką, przymierzymy, jest dosyć spora. Moim zdaniem yy, to będzie dobre, bo nie będzie miała styku z zimną posadzką. Posadzka nieogrzewana, nieocieplona, zimny beton, zimny beton, że tak powiem, chociaż tutaj są kafelki. Mm, dlatego też specjalnie postawiłem tą palmę na, na drewnianym klocku, żeby nie miała styku z zimnym. Ładna, no wygląda na zdrową. Przędziorów chyba nie ma. Nie zaobserwowałem przędziorków. Dobra, dosyć mojego takiego tego i bierzemy się do, do pracy. Żwirek na dno nasypany. W sumie <laughs> małe kamyczki, nie żwirek. A takiego kamyczka u mnie dostatek. Teraz ziemia wcześniej przyniesiona e, z zewnątrz i ogrzana na grzejniku, żeby nie była zimna, tylko żeby była w takiej mniej więcej temperaturze pokojowej, co by nam roślinka szoku nie doznała. Sypiemy ziemię. Troszkę w ziemi wsypane. Przymierzam tak mniej więcej na wysokość. Może jeszcze dwa centymetry można dosypać. I zaraz wyciągamy palmę z doniczki produkcyjnej.
No i myślę, że ta wysokość by była ok. Wyciągamy doniczkę, znaczy palmę z doniczki. Jak ten kokosek się prezentuje? Od spodu jeden tylko korzeń wychodzi. Tutaj paszport roślinny. Jeszcze tu coś było napisane. N L Netherland, czyli Holandia, wiadomo. Wyciągamy maluszka. Bryła korzeniowa dosyć luźna. Bardzo luźna, mało tych korzeni jest. Ale tutaj z głównego to białe to chyba wychodzą nowe korzonki. Teraz przymierzymy. Cyk. Tak, żeby nie kokos był na środku, a nasz pieniek palmy. Damy tak. Po czasie ten kokos i tak będzie do usunięcia, jeśli się ta palma u mnie utrzyma. Czego, czego sobie życzę, bo jest naprawdę dosyć ciekawą palmą. Tam z tyłu też palemka, której nie pokazywałem, bo o niej cały czas zapominam. Zaczynam się bawić w palmy. Dobra, dosypiemy resztę ziemi. Nie wiem, czy ją podlewać, e, ponieważ ziemia była... Worek z ziemią był na, e, na zewnątrz, był dziurawy i napadało do niego pełno wody, także ziemia jest dosyć mokra. Chyba pozwolę jej troszkę przeschnąć i dopiero podleję. A jeśli Andrzej ogląda ten film, to napisz mi, Andrzejku, pod komenta- w komentarzu, czy to podlewać, czy nie. No ta ziemia jest... Ona jest, to jest luźna ziemia, tylko w tym momencie jest mokra.
Zaraz ją wam pokażę. Kurczę, gdzieś jak, jak jest wyschnięta. Przecież ja tu wszędzie podlewałem. <laughs> Dobra, później. Na razie zapakujemy palemce troszkę ziemi. Nie znalazłem sznureczków. Taka ze mnie ciamajda. O, ziemia jeszcze gorąca nie jest, ale, ale paruje. Bo podgrzewałem ją troszeczkę, żeby nie była za zimna. <laughs> Zaraz wszyscy napiszą, o, gotujesz palmę. Nie. Ziemia nie jest gorąca. O, widzicie. Tam miałem przygotowany taki mały palniczek, żeby to szybciej, bo jednak troszkę mi zabrakło tej ziemi. Troszkę podgrzałem w tym wiadrze. O. Nie jest gorąca, mogę utrzymać spokojnie w ręce, nawet nic nie czuć. Czuć, że jest ciepła, ale nie jest, nie jest gorąca, także, także powstrzymajmy się od zbędnych komentarzy, bo to tylko paruje. O. Może ma w granicach, nie wiem, dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni. A i tak nie dotyka już bezpośrednio korzeni. Dno jest ciepłe, dlatego. O. I tak by to wyglądało. Wichura straszna, co chwilę straż pożarna wyje. O czwartej w nocy mi dzisiaj też z łóżka zerwało, bo coś hukło, walnęło. Ale na szczęście budki wszystkie i dach, wszystko jest całe. Także e, to by było na tyle. Link do e, bloga Andrzeja dodam w opisie. No i co? Życzmy tej palemce zdrowia i powodzenia. I będzie sobie stała teraz na miejscu tego pniaczka, którego odsuwamy. Oj, się nasyfiło, ale to nic.
Tutaj troszkę obrócimy, żeby się liściami tutaj... O! I tak by to wyglądało. A tutaj alokazja Borneo Giant zaczyna się budzić. Pozdrawiam Was serdecznie. Piszcie, jak idzie Wam uprawa kokosa, czy macie jakieś specjalne tipy na temat uprawy tej palmy. I piszcie też, co jej zaszkodziło, jeśli Wam padła. I dajcie znać, co tam u Was z tą pogodą. Trzymajcie się, cześć.